Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie Panie Aleksandrze. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy klan obrońcy Doliny Muminków zdoła w obecnym sezonie Destiny dwa ukończyć rajd Szklany Skarbiec na poziomie Master? Czy klan obrońcy Doliny Muminków zdoła w obecnym sezonie Destiny dwa ukończyć rajd Szklany Skarbiec na poziomie Master? Czy to się uda? Mhm. Czy to się uda? Mm. E, tak, jest taka, mm, jest taka szansa, natomiast... E, mm, tak, tutaj jest ukończenie, także tak, powinno wszystko się udać. Natomiast tak, po kolei oczywiście. Em, czy uda się ukończyć rajd Szklany Skarbiec na poziomie Master? No, e, co jest na tak, to jest karta Trójki Buław. Trójka Buław e, to jest piękna karta, zwłaszcza na takim poziomie e, zawodowo-finansowym, na poziomie jakby rozwoju, ponieważ to właśnie, ta karta właśnie wnosi rozwój, tak? Trójka Buław to jest przepiękna karta, mówiąca o takim patrzeniu perspektywicznym w przyszłość, o e, wszelkich zwycięstwach, sukcesach, e, no właśnie o rozwoju, o tym, że mm, doceniamy również swój, jakby swoją pracę, swój komfort pracy. Mm, to jest naprawdę rewelacyjna karta i bardzo dużo wnosi dobrego, bardzo dużo wnosi takiej pozytywnej energii, mm, takiego, no tak jak mówię, rozwoju przede wszystkim, e, współpracy też. E, również no tak wnosi wszystko co to, to, co jest na, najlepsze tak naprawdę, no zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi o karierę, sukcesy i tak dalej. To jest rewelacja, rewelacyjna karta. E, co jest na nie? Tutaj w przeszkodzie jest król buław, czyli jakiś mężczyzna, który niestety może tu poprzeszkadzać e, w pewnym sensie. Mm, w tym e, ukończenie rajdu Szklany Skarbiec na poziomie, na poziomie Master. E, to jest mężczyzna, mm, który e, no, albo jest decyzyjny w jakichś aspektach, tak? Albo e, jakiś mężczyzna po prostu z, powiedzmy z przeszłości, czy też e, który no, jest taki temperamentny, ma bardzo taką e, charyzmatyczną energię, energetykę, tak? O, e, król buław e, no, czasami mówi również o jakiejś osobie e, z nałogami, czy też takimi no niezbyt mm, pozytywnymi jakby e, em, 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 niezbyt pozytywnej energetyce po prostu, tak? Także no to mi tutaj właśnie przeszkadza, bo to jest w przeszkodzie, król buław, czyli ten mężczyzna. Ewentualnie, jeżeli to oznaczałoby zbiór cech, tak, danej jakby mm, osób, czy też osoby, no to taki właśnie zbyt mm, silna jakby pewność siebie, czy też mm, zbyt e, za bardzo chaotyczne emocje, czy też działanie chaotyczne, takie właśnie temperamenty mogłoby tutaj poprzeszkadzać, na to trzeba zwrócić uwagę. Więc karta rady to jest karta pustelnika. No i karta pustelnika Zdaje się, że jakby zdawałoby się, że no nie, niezbyt pozytywnie odpowiada na pytanie, ale jednak mi karta pustelnika oznacza tyle, że należy przeanalizować tak naprawdę mm, dokładnie jakby tryb działania, y, tryb podejmowania decyzji, tak, i w ogóle działania, czy też podział obowiązków, podział jakby zadań, tak, czy jest właściwie to wszystko podejmowane mm, i realizowane, bo tutaj właśnie taka na, jakby mm, potrzebna, niezbędna jest taka wewnętrzna analiza, tak, taka analiza, taka wewnętrzna mm, jakby dostrzeżenie tego, e, co być może wydaje się gdzieś tam na, w, po, no na, w codzien-, tak, podczas jakby takiego codziennego życia, no nie, na to nie zwracamy uwagi, a to należałoby jakby mm, przedyskutować, przemyśleć. Tutaj taka analiza po prostu jest niezbędna. Jeżeli to się dokona, to jak najbardziej, to jest karta szansy. Paź buław mówi właśnie o szansach. To jest taka typowa karta nadziei, szans do wykorzystania tak naprawdę, które są już jakby za rogiem, tak? One są dostępne, tylko wystarczy po nie sięgnąć ręką, tak? I rzeczywiście jakby e, no wszystko jest... E, jakby działania wszystkie są e, możliwe do zrealizowania, e, marzenia do spełnienia, tak? Jak najbardziej, bo to jest taka ognista energetyka, ale bardzo, bardzo pozytywna. Dołożyłam tu jeszcze sobie kilka e, kart i tutaj właśnie mm, należałoby pokonać jakieś takie blokady, które są tylko i wyłącznie na poziomie głowy, jakieś takie lęki, niepokoje, czy też smutki, jakieś takie zahamowania, ale one są tylko na poziomie głowy, nie funkcjonują w rzeczywistości. E, także to należałoby zmienić. No i tutaj rzeczywiście jest jakby to zakończenie pewnego etapu, tak, e, czyli jakby, mm, no ja czuję też i widzę jakby tu w kartach, że tutaj jest to ukończenie e, rajdu, tak, Szklany Skarbiec i czy na poziomie master, no karta świata jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywną kartą. Ona mówi o takiej otwartości na wszelkie sukcesy, zwycięstwa, też na różne możliwości, jakby nie zamykanie się w takim hermetycznym środowisku, nie zamykanie się gdzieś tam w sobie, e, nie, wychodzenie poza sferę swojego komfortu, tak? Także jak najbardziej pozytywnie odpowiada. No, karta świata jest rewelacyjna, także mm, jakby zakończenie danego etapu przy karcie świata ym, mówi mi po prostu o tym, że coś zostanie ukończone z zyskiem, z korzyścią, z radością, e, jakby mm, dla tych, e, dla strony pytającej, tak? Także jak najbardziej powinno się udać. Mm, tu karty są bardzo dobre, tylko tak jak powiedziałam, analiza jakby jest... E, Analiza jest tutaj wskazana, a, a już jakby wszechświat tutaj powinien jak najbardziej pomóc. Także dziękuję bardzo serdecznie za zaufanie, za oglądanie mojego kanału. Życzę wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, realizacji planów. E, dziękuję za zaufanie. Miłego dnia życzę, do usłyszenia, do zobaczenia.